E, no.
Poleciałem.
Okej.
Raz, dwa.
Moje kochane krzesło. E, dobra, a pierwsza scena pierwsza. E, uwaga na kolce.
Czekaj, co tam... Co to jest za puszka?
Nie, ale... Po... Nie, nie, nie skacz, bo wpadniesz w kolce.
A, tak, rzeczywiście. Puszki. Ojej.
Toster.
Ała!
E, czekaj, bo to i tak trzeba iść tutaj.
<laughs> Cholero. Dobra.
Oni żygają teraz tymi tymi. Tego centaura. Nie, nie bombą.
Masz tak go. Czekaj, ale to jest dobry pomysł. O, o, o. Nie, tak się nie.
Udało mi się. A tam już coś byłeś.
Czekaj, bo ja nie mogę zmienić. O, teraz zmieniłem, czekaj.
Nie wpadnij w to, bo to są...
Aha. Zabija.
<laughs> Tak.
Aha. Dobra, okej. Logiczne.
Hmm.
Oj.
To idź w lewo, ja wezmę. Chodź, nie mogę próbować, że to jest toster.
Yy. O.
Kurde.
Wszedłem, ale to nie tędy. Co się stało?
Nie, trafiłem w bąbelka.
Aha.
No.
No to źle.
Tak.
No.
Trzeba go zabić. Jeszcze nie wiem jak. No. To będzie ciężkie.
Jeszcze raz.
Eee. Spróbuj go zabić jakoś, nie wiem, strzelić w niego tym ogniem, czy...
Yy, wiem, czekaj. Yy. Co to było? Czemu ona nie... nie... Trze A, bo wskacz... A, wskakiwać może. Aha, coś mnie zabiło.
O, zabiłem go! A. Kolce.
Kolce mnie zabiło. Aż to się <laughs> A, to ja.
Cztery. Do, no. Um, dalej, pierwszy. Czemu sobie robię?
Ty czekaj, a weź tak jeszcze raz zrób. Czekaj, kurczę.
Ale jak?
Dobra, sorry. Ale proszę, nie ruszaj się.
Okej.
Patrz, wygląda, jakbym miał jarmułkę.
<laughs> Nie. Murkę.
Jarmułkę, nie jarmurkę.
No to ja... No dobra.
<laughs> Czekaj, jak go się zabija? Co ty robi?
Nie wiem, próbowałem jakoś.
Żaba. Nie wiem. Au.
Uwaga na mogę. Dobra, idziemy stąd.
Zmienię broń, to jest niebezpieczne.
A, kolce. Aha, że ja muszę tu sobie. Udało mi się.
W. Gdzie jest W na mojej...
To jest ten twoje y, rzut. Nie ten. Nie ten.
A, czekaj, to było tak.
Nie. O. Jak ja mam po to pójść?
A co ja robię? Czekaj, a co tam jest? Tam coś było ciekawego?
Nie, tam nic nie ma. Chodź.
Oj! Dobra, okej, dobra.
Nie. <laughs> Dobra, i teraz tam idź tam.
Uhu.
O, ja po to pójdę.
Czekaj. A, tu...
Uwaga na to. Uciekaj!
Co?
A co? Co?
To, to, ty to nas zabije. Cholera.
Nie! <laughs>
Zabiłeś mnie.
No bo nie spodziewałem się tostera, żeby że nas zaatakuje. Naprawdę. Nie spodziewałem się ataku.
Chyba był tost.
No, no dobra, no to nie spodziewałem się, że tost nas zaatakuje.
Nie umiem.
Musisz... Musisz skoczyć.
Dobra.
Dobra, i ja tam pójdę. To będzie lepszy sposób.
Jarmu.
Tak. Akurat dobrze grałem. Długi level. Nie spodziewałem się, że aż taki trudny. O, no.
Nie.
<laughs> Ja też. O! Zapomniałem, że tu można skakać.
Kolce, kolce. Ej.
Sorry, mogłem się powstrzymać. Nic nie zrobiłem. Jestem tylko... E, jak się ten gościu nazywa? Tej piły? Chyba? Wydaje mi się, że tych kolców nie lubisz.
Ja na to prawie wskoczyłem. Jak ty się nazywasz? Jak to? Przepraszam.
No ten z piły takie miał, taką maskę nosił chyba.
Ach, ten sposób.
Próbuję na to skakać. Ja pójdę tam.
Tak, tak. Dobrze. Nie, tam też nie ma. Może pójdę.
Nie! Nie! O, dobra.
Może pójdę.
Musi, no, tylko nie wpadnij w ten ten, żeby ci nie było. O, i teraz i zeskocz.
Aha, ale ładnie, no zobacz.
I leć.
Czekaj, bo teraz będzie tost. Dziki tost.
Jeszcze tam nie idź, najpierw mnie wciągnij.
E, e, czekaj, tak, o. E, tam na dole jeszcze coś jest.
Dobra, poczekaj.
Dziki tost. Czekaj, to będzie trzeba zabić tosta.
Dobra, dobij go. Szybko do wody! Please, zdąż! A, nie!
A, znowu!
Jeszcze! <laughs> Nie!
<coughs>
Może spróbujemy bez wody, po prostu go pobijmy.
Kur!
<laughs> Bez skoków. Bez skoków.
To był...
Nie, okej, okej. To ja powoli. Powoli.
Powoli.
Musi się udać. Kiedyś.
Powoli, bo się...
Skacz na to. Dobrze? Dobrze.
Znowu.
Teraz ja idę już powoli.
Dobra, skacz. Daj mi łapę.
Y
Czekaj. Dobra, czekaj. O fuck, to jest więcej tostów.
One wyskakują co chwilę, czy...
Czekaj. Czekaj.
Co to jest?
Zabiję go. Czekaj.
Debil jest tych tostów.
No nie szczura, bo się znowu zjaram. On umrze kiedyś?
Nie wiem. Zjedz go.
Czekaj! Czemu? <laughs> Kucnąłeś sobie tam! Serio!
Ty, ale...
<laughs> I jeszcze zaczął płakać i chuj. I wyjebane, nie? O Boże.
Ale dlaczego klikając strzałkę w prawo płakałem?
<laughs> Może graj tym, analogiem.
<laughs>
Dalej próbuj grać analogiem.
Jestem kartonem. Jestem kartonem. Co ty zrobiłeś?
Zapomniałem podskoczyć.
Jarmułka.
Mm.
Jestem dumny z tego, że mam jarmułkę. Nie oceniaj.
Okej.
E.
Okay. <laughs> Ale nie spodziewałem się, że akt, akt drugi to chyba jest, że będzie od razu taki trudny.
To nie jest trudne, my po prostu nie umiemy tego przejść.
To jest trudne. Jak coś nie mogę przejść, to znaczy, że jest trudne.
Boss. A, tu nie... E, czekaj, E, E.
Easy.
A nie, on mnie goni, cholera!
Do wody!
Uuu!
Nie tak! Nie tak!
O, dobra, <laughs> jest dobrze.
Dobra, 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 jest easy.
Okej.
Dobra. A wiesz, że będzie tam kolejny, nie?
Okay. <laughs> Cholera. Ale on spłonął. Ty, ale to...
Dobra, na dół.
Ciężko tostera tak od... Znaczy tego tosta, przepraszam, teraz mnie obzięło.
O fuck. Tędy nie. Tędy nie. Tędy nie. Czekaj, czekaj. O, gdzieś jestem. Skacz. Dobra, nowy rekord.
Tak.
Y, jakiś czaszka.
Ale ciężko tak to...
Zgaduję, że tego nie można dotknąć.
Ej, a dlaczego my tak w ogóle tosta atakowaliśmy ogniem, skoro tosty w zasadzie są podgrzewane?
O fuck.
I chyba to nie powinno ruszyć.
Nie.
No. No kurczę. A, co jest?
No, dobrze. <laughs> Jestem.
Cofnąłem się nie ruszając.
<laughs> Spróbuj tam dotrzeć, tylko please jest...
No nie, nie!
Nie! Nie! <laughs> Dlaczego? Powiedz, zdążyło się?
O Boże.
Zapisało się? Dobra, jest dobrze, jest dobrze, zaliczone.
Jest? O, ja.
<laughs> Wszystko mamy, wszystko jest, oprócz tego czasu.
Wszystko.
Okej. Okay. Pierwszy level skończony, jeszcze dwa.
Dobra. Jarmułka. Prąd. Y, chmurka.
To przez chmurkę.
Oj. Y, nie wiem co dalej. Dobra, wiem.
A, a.
Y...
Gdzie jestem? O, tu jestem. O, o patrz.
Czekaj, tu, tu cię wiatr.
Nie.
Tu cię wiatr. Czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs> Jak to wyglądało?
Coś, a tam nie ma jakiegoś, nie wiem, yy, yy, właśnie, lampionu.
No, wziąłem diamencik.
Au.
Gdzie jest?
O tobie!
<laughs> Nie widziałem, co się nawet stało.
Cio, czekaj, wal, da.
Dobra, dawaj, szybko. Po co poskoczyłeś?
Ała. Cholera, ała.
<laughs> Co?
Jakiś skurcz.
Uwaga, bo to jest woda, nie wpadnij w to.
No. Ten, aha, tu jest.
Do wody jeszcze nie. A bo... Fuck, źle zrobiliśmy.
Czekaj, tam już wystarczy.
Dobra.
Bardzo źle. A, a, tu jest ten, tu jest kudłaty.
A tak.
Misiek, czekaj, misiu, pysiu.
No dobra. To daj, żeby tak... Idź pierwszy. Przeskocz.
Aha. <laughs> Dobra, y, boję się.
Skacz. Dobra. Easy. Weź to i idź do góry. Dobra, i czekaj na mnie.
Ej, ale fajnie. Ty, a dołem też można tak fajnie na pewno.
Ja idę.
Ale coś, co to leci?
Ale nie wiem.
Co, to, co to jest?
Właśnie idę tam zobaczyć.
A, ja wiem! To jest... Y, y.
Już wiem.
No.
Nie, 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 nie. Dobra. Dobra.
E, co to jest? W ogóle jakiś helikopter.
Ja tu... Nie!
<laughs> Okej.
Ja... Pamiętaj, że to się po jakimś czasie kończy. O, coś znalazłem. Wii. O, ja to mam już.
A, to dlatego nie mogłem tam dobiec.
A jak ja mam teraz wejść? A, tędy. Musisz tak... Dobra.
Na dół. Ej, jak właśnie jak się łapało?
A jak się łapie? O, dobra, ja się złapałem. Ja się złapałem.
<laughs> Jak się łapie?
Easy. <laughs> Nie wiem, ale nie leć.
Helikopter!
<laughs> Trzeba to przelecieć. Takim dobrym... Ej.
Ja się boję.
A jak ja mam teraz? Musisz wziąć, musisz wziąć diament.
Czekaj, jeszcze raz.
Nie. Zawracaj, zawracaj. Dobra.
Jak to się wyłącza? Czekaj.
Dawaj. Dobrze, i leć. I do wina. Exit. Mówiłem, że tamten level był trudny, ten jest o wiele łatwiejszy. <laughs> Nie. Nie.
Nie wiem.
Wszystko jest?
A, co to jest? Co to było?
Nie. Nie wzięliśmy monety.
Co to żyrandol? O cholera, jaki?
Tej takiej złotej. Tego kółka.
A, a tu jest coś takiego?
No.
<laughs> Nie wiem. Co to jest?
Czemu to się przesunęło? A czekaj. Spróbuj się złapać może. Póki ja tu jestem. Nie tym. Nie. Nie.
E, kminie.
Nie. Coś to z tyłu musi być. E, R dwa.
Aha. E, nie bardzo.
To... O.
A.
No, nie bardzo.
A, takie buty.
To... O, poczekaj. Ja ci powiem, czy warto w ogóle iść.
We, weź tam, y, skocz na czachę. Oj.
I...
Moimi umiejętnościami warto na pewno. Nie, nie warto, ja się cofam.
Ty idź po to, idź właśnie.
Ej, i tak będę musiał tam iść.
Tak.
O cholera.
To ja poczekam na ciebie.
Czekaj, co to robi w ogóle? Czekaj, czy ja spadnę z tego?
Ruszaj się.
Czekaj, czekaj, czekaj. O, spadłem.
Tak. <laughs> Szybko bierz. Dobra, i zaraz. I teraz droga do mety.
Ja pieprzę.
Szybko, skocz, leć, leć! Dobra, dobrze, easy.
Dobra, okej. Okay. Y, jest.
Dobra, teraz musisz to dwa razy. Hop, hop.
No, dobra.
Dobrze, i teraz na tą wyrzutnię, żeby cię wywaliło.
Czekaj. Da, da, da. A!
Nie miałeś iść!
To to nie skoczyło!
Miałeś po prostu... Dobra, czekaj, ja po to pójdę.
Będziesz twoje... Jej, jej, dobra, okej.
Dobra, mam.
Okej. Ja, ja wiem.
Te, teraz już wiadomo, o co chodzi, więc będzie łatwiej.
Yy, yy, jak wiadomo o co chodzi, to chodzi o... No. Czekaj, yy, prawie. O, jest.
Umarłem. Wpadłem w kolce. <laughs> Ale się skupiłeś, jest dobrze.
Siu!
Okej, czekaj, teraz moja kolej.
Skaczę jak Batman.
Batman?
Jak Batman.
Chyba Batmana nie oglądałeś.
Batman na pewno... A Batman nigdy nie skakał? Gdzieś skakał, nie?
Nie no, skakał, ale...
No właśnie.
Ale... O! Czekaj.
Uuu!
O, co on zrobił? Uciekaj! Uciekaj!
On dziki jest kot!
Szybko do wody!
Dziki kot! Zły kot! Czemu znowu ja ucierpiałem najbardziej?
<laughs> Ja umarłem.
Mimo że wskoczyłem pierwszy.
Ja umarłem.
Też?
<laughs> Ty przeżyłem.
Nie, przecież ja byłem palący się. Pa... Cholera teraz.
Tak.
Palący, topiący.
Dobra. Dobra.
Ale przecież było... Nie, przecież mnie było tam, nie?
No tak, ale ty zdążyłeś, a ja się... I uciekłeś, a ja się od ciebie zatrzymałem.
I dlatego się podpaliłem jeszcze raz.
Tak. Ale ja umarłem, a ty się znowu udało ci się zgasić.
<laughs>
<laughs>
Nie!
Nasza współpraca jest zła.
Debil.
Trzeba ją...
Nasza współpraca nie jest współpraca. Nasza współpraca nie powinna mieć miejsca.
<laughs> Oj tam.
Czekaj, bo tego... W ogóle co to jest za poduszka?
Kudłacz.
Kudłacz to się nazywa?
No, no tak to nazwałeś wtedy.
Kołtun.
Więc stwierdzam kudłacz, bo...
Ojej. Oj, czemu?
Czemu?
Czemu żaba?
O, utopił się. A jak po...
No, y, e, ach, tutaj w bok.
Już wiem, jak po to iść. Tak.
No. Y, czekaj, to tam nie wchodzi się. To gdzie się idzie?
Pewnie po chmurkach.
Po chmurkach do nieba. O.
Lul.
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 O, było.
Ale fail. Ale dobry fail. Gdzie jestem?
Oj. Oj. Oj! Skoczyć musi.
Leć.
Aaaa!
<laughs> Please. Oddaj, please.
Szybko gnoja! Złapać gnoja. E, to było.
Jak się bije? Tak się bije. Nie strzelaj ogniem, bo umrzemy wszyscy.
Yy, yy, ty, ty mi się bijesz.
Uwaga na odległość.
Yy, ale wezmę to!
Nie, dlaczego mnie nienawidzisz mnie? <laughs>
No bo to na odległość strzela.
No mówiłem, nie strzelaj do niego.
Ej, a jak, a jak masz strzelać bez tego? A jak się na odległość nie strzela?
Nie.
Nie umiesz?
E, no klocek mi uciekł. E, ta gra mnie oszukuje sobie. <laughs> Jak mam po to iść? <laughs> O, dobra.
Oj. Yy, w każdym razie... O.
Biegnę, biegnę, biegnę. Stoję.
Co to? Oj.
Biegnę, biegnę, biegnę. Hop, hop.
O, jest dobrze, jest dobrze. Kudłaczu.
Czekam.
Pędź, kudłaczu, pędź. Eee, goni mnie!
Już. Już wiem, jak się będzie nazywał odcinek.
Jak?
Wściekły toster.
Nie!
<laughs> Czemu? Ja rozumiem, że wściekły to, toster to jest dość dobra nazwa, ale nie znaczy do tego, żeby się od razu utopić. Ale ciekawe, nie?
Utopiłem się na znak protestu.
<laughs> Nie chcesz takiej nazwy odcinka? Okej, to będziemy myśleć dalej. No chyba, że wolisz e, latający kudłacz, bo to też by mogło być ciekawe. Sorry?
Dobra.
Szmaciarz.
No.
<laughs>
Nie, ja tam nie idę. Albo czekaj, bo, bo ja, ja, ja chcę wyzwanie.
Od razu w prawo.
O, mam.
Woo! Pamiętaj właśnie.
Śmieszne. Nie!
<laughs> No dlaczego?
No, co? Ja no, nie, nie.
<laughs> No to miała być taka super szybka akcja. Nie lubisz super szybkich.
I była.
<laughs>
Kurde! Nie. O Boże.
O, nie wierzę. Dobra, easy. Teraz. Musi być easy. Raz. <laughs> O, dzięki za podpórkę głowy.
Nie!
Utopiłem się. A ty podpaliłeś się. <laughs>
Wszystko przez tego kwadratowego bukę.
Nie Bóg.
Kurde, zabił mnie!
Jeszcze lepsze.
Jest dobrze. No no, no. Co to było? <laughs> Co, gdzie, kiedy?
Ja nie wiem.
Ciepło się zrobiło aż.
No homo, wiadomo.
<laughs>
<clears throat> Nie! Czekaj, nie, bo, bo to ma opóźnione.
No, dobra. Za szybko.
To yy, autystyczne to jest.
Za szybko.
Nie! O, nie, jest dobrze. Jest dobrze.
Nie skacz, pamiętaj. Nie skacz, Patrok.
Yy, stoję, nie skaczę.
Stoi. No kurczę, tam trzeba skoczyć.
Co to było? <laughs> Nie skacz, nie skacz, pamiętaj, nie skacz.
<laughs>
<clears throat>
Dobra.
A, jeszcze diament. Tak. Nie, nie tak. O, nie kurde.
Kurde. <laughs> Już wszystko skarbiłem. Nie mogę. Utop się. <laughs> No, powiem, że...
W każdym razie
Słabo nam idzie.
nie można tego nazwać porażką.
No nie, no bo to nie jest porażka, to jest poziom hardcore, musi być lekki.
Tak? To jest poziom hardcore?
No tak, no dla, bo jak z...
Takie łatwe? Czemu mi nie działa guzik w prawo?
Na pewno nie...
No nie działał mi, naprawdę.
No.
Goni mnie!
Do wody.
Uh! Gdzie? Teraz.
Prawo.
Aha, ty tam idziesz, a ja tam. Dobra. O. Ziu! Y, o. Szybka akcja.
Szybko. Dobra.
Lisa, zabij gnoja. Zabij... O!
Ale ty nie miałeś się...
<laughs>
<laughs> Zobacz! Nie wiesz, czego taką radochę złapałeś, ale umarłeś się cię.
No bo... No.
Tak, bo on też?
No.
No.
Śmiesznie. W każdym razie fajnie. Yy, on mnie goni. Czekaj, a zaatakuję go. Czekaj, nie zdążę.
Do wody.
Nie, nie zdążyłem.
A po co tam skaczesz? Wiesz, że wystarczy tam sobie spaść.
A ja tam skaczę.
No właśnie. Co spowalnia twój ruch.
No ale... Tak?
No.
Ja zwykle jak skaczę, idę szybciej.
Jakie się... Oho? Dobra.
Tak.
<laughs> Dobra.
Newton powiedział kiedyś. Patrz, bo tu można za...
Nie strzelaj w niego!
Bo chciałem strzelić w niego.
Nie strzelaj w niego. O Boże. Dobra, daj mu już. Niech tam umiera.
Czekaj.
Chodź.
W każdym razie do góry, na dół. Juuu.
Czekaj. Onego.
Niech on tam... A, no właśnie. Jak ty to weźmiesz?
Dobrze.
Jak ty to weźmiesz? Dobrze.
<laughs> yy, ja bym chciał tam pójść.
Y, coś jest na dole.
Ale też bym chciał tam pójść.
O fuck. A tam i tak się dostaniemy. Dawaj skacz. Cofnij się, cofnij się, cofnij się.
O, exit.
Trzeba jeszcze wszystko...
Nie wiem, gdzie jestem.
<laughs> Nie, dlaczego? Ale oszustwo.
Czekaj.
Dobra, ja to wszystko wezmę.
Co ja tu robię?
Chciałeś mnie... <laughs> Nie wiem.
Dzień dobry.
Ale ja zbieram diamenty i mam wszystko, zawracamy do domu.
Aha.
Do domu. Do domu.
Już?
Do domu. Do domu. Uff.
Ja pier...
Easy, to było easy. <laughs> To było proste. To było bardzo proste. Tak.